W związku z tym, że ostatnio na kanale było co nieco na temat pierwszej fali black metalu, to postanowiłem ten temat kontynuować. I dzisiaj będzie o płycie zespołu, który jest bardzo często utożsamiany właśnie z pierwszą falą black metalu. Mowa oczywiście o zespole Mercyful Fate i płycie Mercyful Fate. Zapraszam. Tak więc dzisiaj zajmiemy się albumem moim zdaniem totalnie kultowym i legendarnym, jakim jest epka zespołu Mercyful Fate, która zwie się po prostu Mercyful Fate. Ewentualnie jest ona też nazywana Nuns Have No Fun, bądź też A Corpse Without Soul. Niektórzy nawet na ten album potocznie mówią The First Album, ale o tym za momencik. Więc ta oto epka ukazała się w listopadzie 1982 roku nakładem Raven Records. Nagrana zaś została we wrześniu 82 w Stone Sound w Roosendaal w Holandii, a za produkcję odpowiada Jack Hastings. Składu z tej płyty chyba nikomu przedstawiać nie trzeba, bowiem jest on dość znany. Klasyczny skład Mercyful Fate, czyli King Diamond na wokalu, Michael Denner i Hank Shermann na gitarach, Timmy Hansen na basie oraz Kim Raz na perkusji. Dokładnie ten sam, co był na pierwszych dwóch studyjnych dorobkach Mercyful Fate, czyli wspaniałych i kultowych Melissa i Don't Break the Oath. Ale dobra, po kolei. Dlaczego na ten album mówią niektórzy The First Album? Dlatego, iż jest to tak naprawdę pierwsze większe wydawnictwo Mercyful Fate. Przed tym albumem był jeszcze dema. Jeśli was ciekawią nagrania z tych dem, to powstała kompilacja, która zwie się Return of the Vampire z 92 roku, gdzie mamy właśnie utwory z nagrań demo, na których to zresztą był też inny skład. Niektórych muzyków z właśnie tego składu nie było wówczas jeszcze w zespole. Ale dobra, po kolei. Co w takim razie mamy zawarte na tymże albumie? Mercyful Fate to album zawierający 4 kompozycje. Jest to stosunkowo krótka płyta, ale za to niezwykła na swój sposób. Wszyscy zapewne kojarzą Mercyful Fate z takich albumów jak na przykład totalnie kultowa i genialna Melissa, czy też chociażby Don't Break the Oath z tą ikoniczną wręcz na dzień dzisiejszy okładką. Jednak zanim te dwa albumy się ukazały, to była oczywiście ta epka, która można powiedzieć, że była taką zapowiedzią tego, co się stanie. Takim, można powiedzieć, początkiem istnienia legendy. Co tworzy Mercyful Fate, to myślę, że nikomu przedstawiać nie trzeba, ale dla przypomnienia jest to melodyjny heavy metal, ale nie można tutaj mówić o klasycznym heavy metalu. I już to jest zauważane właśnie na tym albumie. Kompozycyjnie to ten album, jak i ogólnie twórczość Mercyful Fate nie kojarzy się dosłownie z niczym. Że jest to muzyka unikalna na swój sposób dla tego jednego gościa, czyli Kima Bembixa Petersena, no i czyli oczywiście Kinga Diamonda. Chociaż tutaj to są dopiero, moi drodzy, początki. Dlaczego tak uważam? No bo wiecie, jak się porówna ten album do tego, co Mercyful Fate grało później, No to słychać wyraźnie, że tutaj panowie dopiero co startują. Ale kompozycje są moim zdaniem na swój sposób ciekawe i wciągające. Na przykład pierwsze dwa numery, czyli A Corpse Without Soul i Nuns Have No Fun. To swoją drogą właśnie od tych utworów ten album ma też dwa alternatywne tytuły. Ale mamy też tutaj dwa pozostałe również genialne numery, czyli Doomed by the Living Dead oraz Devil Eyes. No, wszystkie kawałki to jest heavy metalowy geniusz, proszę państwa. Te numery, jeśli chodzi o kompozycje, są po prostu nie do podrobienia. Posłuchajcie sobie na przykład takie A Corpse Without Soul. To jest totalna unikalność, proszę państwa.
I'm a cow! I'm a cow! I'm a cow with a soul!
To, co się tutaj dzieje, moi drodzy, to jest po prostu totalne muzyczne szaleństwo i to w pozytywnym tego słowa znaczeniu. No, ja na przykład ten album uwielbiam właśnie za te kompozycje, jak i ogólnie za sam fakt, że jest tak po ludzku zajebisty. Można też tutaj zwrócić uwagę na wokal Kinga Diamonda, no wiecie. Nie każdy lubi Kinga Diamonda jako wokalistę, no bo nie każdemu barwa odpowiada i dla niektórych on za dużo używa falsetu. Może się to niektórym nie podobać, ale trzeba oddać, że technicznie King Diamond jest bardzo dobrym wokalistą. I to już tak naprawdę zaczęło raczkować właśnie tutaj, że to nie jest jeszcze ten poziom, jaki był na późniejszych dokonaniach zarówno Mercyful Fate, jak i solowej twórczości Kinga Diamonda, ale tu już są początki, że już tutaj King się bawi tym swoim głosem i też on jest dość zmienny na tym albumie. Wystarczy po prostu posłuchać tych linii wokalnych i bardzo łatwo jest to uchwycić.
Things will come you won't understand. You're a nun, you haven't had no fun. Living a life as a virgin queen. I'm gonna change it and I'll get it done. Tomorrow you won't be a virgin queen. C-U-N-T. That's what you are. You C-U-N-T, yeah.
Dzisiaj z perspektywy czasu można różnie patrzeć na ten album. Zwłaszcza jak się go porówna do dalszej twórczości Mercyful Fate, jak i samego Kinga Diamonda. Zwłaszcza, że bezpośrednio po tym albumie ukazał się na dzień dzisiejszy legendarny już album Melissa. Ale to też bardzo fajnie moim zdaniem pokazuje, jak rozwijali się muzycy Mercyful Fate. No bo wiecie, w 82 dostaliśmy ten album, a już rok później Melissę. No i to jest, bym powiedział, wręcz kilka poziomów wyżej, jeśli chodzi o Jakość nagrań, o brzmienie, kompozycję, bo tutaj to są, można powiedzieć, początki. Kiedyś nawet mój znajomy dobrze powiedział, że to, co mamy na płycie Melissa, to jest tak naprawdę to, co mamy na tej epce, z tym, że więcej i lepiej. Co nie zmienia faktu, że oba albumy są na dzień dzisiejszy, powiedziałbym, wyjątkowo unikalne, jak zresztą cała twórczość Kinga Diamonda, zarówno pod szyldem Mercyful Fate, jak i solo. Zwłaszcza jak się porówna twórczość ówczesną Mercyful Fate z tym, co się wówczas ukazywało w muzyce metalowej. Tak więc przybliżmy tak mniej więcej historycznie, co się ukazywało w tym okresie 1982-83. Tak więc w 1982 roku wychodzi chociażby album Black Metal Venom, czyli dla wielu jeden z pierwszych albumów w historii black metalu. Oczywiście mówimy tutaj o pierwszej fali, nie żeby nie było. W 1983 zaś wychodzą dema Hellhammer, wszystkie trzy demosy. A jeśli chodzi o klimaty takie bardziej klasyczne, heavy metalowe, no to w 1982 roku wychodzi znany chyba każdemu album Iron Maiden pod tytułem The Number of the Beast, jak i Screaming for Vengeance zespołu Judas Priest. A w 1983 zaś wychodzi Kill 'Em All, czyli pierwszy album Metalliki, uznany przez wielu za pierwszy album thrash metalowy w historii. No i jak sobie tak porównacie, to Mercyful Fate nie brzmi jak żaden, dosłownie żaden z tych zespołów. Trudno tak naprawdę porównać twórczość tego zespołu z czymkolwiek innym. Chociaż na ten album można, jak mówiłem, różnie patrzeć z perspektywy czasu, no bo wiecie, tak zobaczymy sobie taką okładkę, no to nie każdemu się może ona spodobać. Znaczy, czy dzisiaj z perspektywy czasu się inaczej na to patrzy, że wtedy mogła ona oczywiście szokować i wielu pewnie ta okładka szokowała, no ale dzisiaj, no, mówmy się, nie wygląda to jakoś mega dobrze. W sumie nawet jeśli chodzi o tekst, to też panowie się tutaj rozwinęli w porównaniu do tej płyty, no bo no teksty, jakie mamy na tym albumie, mają swój urok oczywiście, ale no trzeba jednak oddać, że w późniejszym okresie King Diamond pisał dużo lepsze teksty, zarówno dla Mercyful Fate, jak i w ramach solowej twórczości, na przykład na The Spider's Lullaby czy Voodoo chociażby. Ale ten album jednak myślę, że jest ważnym punktem w twórczości Mercyful Fate, no bo on pokazuje początek tejże legendy. Po tym albumie trzeba przyznać, że panowie się bardzo rozwinęli, zarówno jeśli chodzi o kompozycję, jak i jeśli chodzi o umiejętności wokalne Kinga Diamonda, to to wszystko poszło naprzód. Ale tutaj już było słychać, że będziemy mieli do czynienia z czymś zupełnie innym niż to, co słyszeliśmy wcześniej.
Stay away, you know my forces. The devil eyes, devil I take you to hell.
Tak więc cóż finalnie mogę powiedzieć na temat omawianej przeze mnie dzisiaj płyty? Ja powiem w ten sposób, ja tą epkę uwielbiam. Uważam, że jest to po prostu klasyk i legenda, jeśli chodzi o muzykę heavy metalową, jak i pierwszą falę black metalu. Że tak powiem, wczesne Mercyful Fate to jest no kult total, to jest legenda, jeśli chodzi o muzykę heavy metalową. Więc jeśli jakimś cudem nie znacie twórczości Mercyful Fate, no to przynajmniej te wczesne albumy powinniście nadrobić, bo mówię, to jest majstersztyk muzyczny. Gorąco wam polecam, jak mówiłem, to jest mistrzostwo świata po prostu. No i dość ważny album, jeśli chodzi o pierwszą falę black metal, jak i generalnie muzykę heavy metalową, bo pamiętajmy, że Mercyful Fate było w latach 80. jednym z ważniejszych zespołów, jeśli chodzi o heavy metal. Może nie aż tak ważnym jak na przykład takie Iron Maiden powiedzmy, czy Judas Priest, ale i tak bardzo ważny zespół, wielce zasłużony dla metalowej sceny, no i klasyk, jeśli chodzi o heavy metal. Gorąco polecam. I na tym dzisiaj już kończę, tak więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!